Zjeść. Giorgio, łączysz się na live'a? Giorgio, łączy się na live'a? Robimy live'a? A czemu nie Karolina jest pytanie.
Bo powiedziała Karolinka, chciała ci zrobić jeść, ale powiedziałeś jej, że nie jesteś jeszcze głodny.
A ty skąd to, Paulinka, wiesz?
No bo Karolinka poszła na dół i nam to powiedziała.
Aha. Giorgio powiedział, że za 15 minut może się odpalić. No,
Mam tak duże usta.
Giorgio, uciekaj póki możesz, bo <laughs> szkoda chłopa.
Weź, weź, szkoda dziewczyny, George ma skłonności do hazardu. <laughs> Żeby mnie później nie sprzedał.
Co będę jadł na obiad? Karolinka,
Co?
co robisz dziś na obiad?
Co ja dzisiaj robię na obiad?
Mhm.
Nie wiem. A co? A ty co robisz dzisiaj na obiad?
Ja wczoraj zrobiłem kolację.
Co robiłeś kolację? Grzesiek, weź, zaraz ci coś powiem na temat. Znaczy oczywiście jedzenie bardzo dobre, ale Grzesiek, ty nie robiłeś własnoręcznie.
Ale cię zabrałem.
A kiedy mi ugotujesz? A mój facet poprzedni mi gotował. A ty mi nie gotowałeś.
Ta, twój facet ci kurwa gotował. Ha, na pewno. Chyba łeb sobie zagotował kurwa przy tobie co najwyżej. <laughs> Kurwa. <laughs> A nie, on ci gotował. Ty to dobra jesteś, weź nie ściemniaj. A tobie cegłówka spada na głowę, czy co?
Grzesiek, ty co ty robisz?
No.
Gotowałbym. Oj, coś czuję, że Grzesiu dzisiaj będziesz w pościgu.
<laughs> Ale mama mi wczoraj, pani mama wczoraj jak przyjechałem, zrobiła takiego wielkiego schaboszczaka. Słuchajcie, na cały talerz. A opowiem wam może, jak spędziliśmy wczoraj dzień, słuchajcie, miło. O. No i co? Słuchajcie, przyjechałem gdzieś tak koło 15, 16. Kupiłem bukiet kwiatów, takich pięknych róż. Dałem jej. Powiedziałem, że nie chcę się z nią kłócić. Pogodziliśmy się. Ona też mnie ładnie przywitała. Była bardzo ładnie ubrana, wymalowana itp. itd. Zabraliśmy dzieci do kina. Karolinka mi, słuchajcie, wybrała film i powiem wam, mało tego, nie uwierzycie. Zreflektowała się i nie uwierzycie, drodzy widzowie. Kupiła popcorn, kupiła nachosy, dużą kolę.
I zapłaciła nawet za bilety do kina. Nawet za mnie zapłaciła, no. Szok. I niedowierzanie. Niesamowite, no. Potem chciała mnie zabrać na lody. Ale ja akurat nie mam ochoty. Dzisiaj mnie możesz na lody zabrać.
Grzesiek, a ty jesteś głupi. Grzesiek! Ty mnie zabierzesz dzisiaj. Koniec, kropka.
Wczoraj chciała mnie na lody zabrać. No, ale ja na tego...
Pytanie na tym live'ie.
Ja powiedziałem, że nie miałem ochoty tylko na tego zimnego loda. I tylko tyle.
Grzesiek sobie dzisiaj grabi.
A potem, słuchajcie, wróciliśmy do domu, posiedzieliśmy chwilkę w domu,
Weź. Jakaś Karolinka.
i potem mieliśmy jechać na fajną, romantyczną kolację do restauracji, ale już wszystkie restauracje były zamknięte, więc stwierdziłem, że pojedziemy do mojego kumpla. Że pojedziemy do mojego kumpla, do jego pizzerni, bo oni tam robią zajebisty żurek, powiem wam serio. Kurwa, dawno nie jadłem tak dobrego żurku. Nie, Karolinka, dobry jest ten żurek, nie? Powiem wam sztos petarda, więc jeśli jesteście z Kielc, to na Grochową 36 wbijajcie na zajebisty żureczek. Tam jest naprawdę bomba. W ogóle pizka też jest bardzo dobra. A, i słuchajcie, i ten, zamówiłem jeszcze pizzkę. Karolinka do mnie mówi tak. Ja mówię, dobra, to zamówię pizzkę, bo ja bym chciał jeszcze pizzkę zjeść. Karolinka mówi, ale ja zjem tylko... Ja mówię, zjesz ze mną? Ona mówi, ja tylko gryzka wezmę. Mówię, dobra, no to jak gryzka, no dobra, to ja sobie wezmę pizzkę jakąś mniejszą, nie? A ona do mnie mówi, zamów tą góralską. Ja mówię, a dlaczego mam zamówić tą góralską? Bo ja chcę. Ja mówię, ale ty powiedziałeś, że ty tylko gryzka weźmiesz. No. <laughs> No i chuj, musiałem wziąć pół tej góralskiej. Ale dobra, bardzo dobra pizka. W ogóle, no, dawno taki, w ogóle taki nie jadłem jeszcze nigdy. Byli w kinie, ale jaki film? Jakiś Sonic, coś tam. A to taki, żeby dzieci sobie obejrzały, nie? Ja to tam bardziej byłem skupiony.
Grzesiek zasnął.
Ja tam zasnąłem. A chrapałem w kinie, czy nie?
Nie, całe szczęście nie.
No.
Sonic 3, no, coś takiego. Ja to byłem skupiony na tym, żeby sobie posiedzieć z Karolinką, złapać ją za rączkę.
Znaczy, jak ja byłam w walentynki <clears throat> na Bridget Jones, to mój partner też przysnął.
Tak?
Tak, miejscami był przerażony, jak ja się rozpłakałam, potem się śmiałam, a potem przysnął. Ale na sam koniec powiedział, że bardzo mu się podobało.
Zajebiście, no to najważniejsze. No, za nóżkę ją złapałem, buzi jej dałem w kinie. Razem zjedliśmy naczosy. Popcorn trochę poskubaliśmy. Takie rzeczy.
Chwila prawdy. 10 złotych. Grzesiu, najadłeś się i od razu lepszy nastrój. Co ci odwaliła, że zerwałeś przyjaźń z Karolina? Jakie plany na dziś? Było coś w nocy?
No a jak? <laughs>
Grzesiek!
To przecież ja sobie robię. W sensie, że chodzi o dajak, że się najadłem i od razu lepszy nastrój. O to mi chodziło.
Grzesiek, normalnie.
<laughs> No, powiem wam, znaczy ogólnie no, jak jestem jak trzy... O, powiem wam tak, jak trzymam 2,5 tysiąca kalorii, to jest dla mnie za mało, a ja mam catering tylko 2,5 tysiąca kalorii.
Aha.
A wczoraj jak się najadłem tego żurku, zjadłem pizzkę, to od razu, powiem wam, siły wróciły, mięśnie nabite i nie tylko mięśnie, bo żołądek też dobrym jedzeniem. Co ci odwaliła Karolina, że zerwałeś przyjaźń? No to musiałbym wam screenshoty powstawić na diabełki.
Nieprawda, Grzesiowi nic nie... On po prostu odwaliło, dlatego że mi sprawił przykrość.